I dziewięćset metrów.
Got three thousand feet, got five hundred feet left to go.
Zostało sto pięćdziesiąt.
thirty-one, thirty-one fifty, thirty-three fifty, almost there. three thousand four hundred, three thousand five hundred, time.
Jest. tysiąc pięćdziesiąt metrów.
one minute thirty-seven.
Zatrzymuję stoper. Minuta trzydzieści siedem sekund.
Andrew, we're way off.
Sporo nam zabrakło.
We, we are way off.
Test dobiegł końca. Stało się jasne, że śmigłowiec nie jest w stanie w ciągu ośmiu sekund wznieść się o pięćset czterdzieści metrów.
The only two things in my mind that could have happened.
Całkiem sporo. To mógł być jakiś front atmosferyczny, który wpłynął na zachowanie śmigłowca. Albo coś innego w kilka sekund przeniosło ich pół kilometra w górę.
Something got a hold of them and moved them eighteen hundred feet in a matter of seconds. You know, that, that pretty much resolves what I needed out of this experiment, I think.
Właśnie na taki wynik eksperymentu liczyłem.
Great.
Świetnie.
Well, thank you so much.
Bardzo dziękuję.
This is great. It was a pleasure.
To była przyjemność.
Thank you. Wow. <laughs> That was fun. This experiment was a huge success.
Niezła zabawa. Eksperyment zakończył się powodzeniem.
I, I learned some things that, uh, I, I was not expecting with a helicopter.
Dowiedziałem się kilku ciekawych rzeczy na temat śmigłowców i wiem, że żadna maszyna nie jest w stanie wznosić się z taką prędkością.
What it told me is that any helicopter is not going to be able to make that rate of climb naturally within ten seconds.
To niemożliwe.
I just don't see it happening.
Zatem pozostaje teoria o jakiejś sile zewnętrznej, która sprawiła, że helikopter w niespełna dziesięć sekund wzniósł się o pięćset czterdzieści metrów.
We're left with the X factor. Some external force had to have created this scenario where the helicopter ascended eighteen hundred feet in ten to twelve seconds.
Ben jest przekonany, że U F O w kształcie tik-taka wpłynęło na lot śmigłowca. Pozostaje pytanie, jak do tego doszło i dlaczego. W poszukiwaniu odpowiedzi Ben spotka się z lokalnym ekspertem do spraw U F O, który posiada niepublikowane informacje na temat śmigłowca Coyne'a.
Hey, you must be Tom.
Hey, how you doing?
Tom, miło cię poznać.
I'm Tom.
Nice to meet you. So, thank you so much for meeting me here.
Dziękuję za spotkanie.
I'm really interested to first know, how did you get started in investigating the Coyne copter case?
Jestem ciekaw, dlaczego zacząłeś badać tę sprawę.
One thing that really made me start digging into this whole case, you've got trace evidence from mechanical issues on the helicopter.
Zainteresowały mnie przede wszystkim usterki śmigłowca.
I'm a pilot, and when, when you do maintenance on any aircraft, that maintenance follows the, the aircraft for the life of, of the plane, the helicopter.
Jestem pilotem i wiem, że wszelkie naprawy trafiają do rejestru statku powietrznego. Czy wojsko sporządziło
You're required to.
You're right.
oficjalny raport na temat powstałych usterek?
Do you know if uh, the military made official documentation of, of those effects on the craft or what happened to it afterward?
Well, here's the problem. When you dig into it, you find out that the compass was swapped out.
Kiedy zacząłem badać tę sprawę, okazało się, że żyrobusola została zastąpiona nowo.
Okay. And after ninety days, they threw away the documentation associated.
Trzy miesiące później dokumenty dotyczące naprawy trafiły do kosza.
After, wait a sec, so. <laughs>
Chwileczkę.
Yeah, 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 right.
Właśnie.
Then they went back later on and started talking to the crew about some unusual dreams.
Zaczęto wypytywać członków załogi o ich sny, czego dotyczyły.